Mam na imię Marta i witam Was w kolejnej odsłonie zdalnego eksperymentu. Ostatnio opowiadałam Wam o śladzie węglowym. Dzisiaj zastanowimy się, w jaki sposób możemy oszczędzać zasoby naszej planety. Podzielmy te pomysły na kilka kategorii. Pozyskanie energii w naszych domach, zużycie wody, szczególnie że i ją ogrzewamy, komunikację, żywność i inne wybory konsumenckie. Gdy mówimy o oszczędzaniu energii, pierwsze, co być może przychodzi nam do głowy, to odłączanie od prądu tych urządzeń, z których aktualnie nie korzystamy. Warto też wymienić żarówki i inne urządzenia na energooszczędne. Dlaczego to takie ważne? Zastanówcie się, skąd pozyskujemy energię. W Polsce głównym źródłem energii elektrycznej są elektrownie węglowe. Za największy przyrost dwutlenku węgla w atmosferze odpowiada eksploatacja węgla, ropy i gazu. Dlatego, jeśli mamy taką możliwość, pomyślmy o bardziej ekologicznych formach transportu. Może zamiast jazdy autem w pojedynkę zabierzemy ze sobą kolegę z pracy? A może przerzucimy się na transport publiczny lub rower? Częścią naszego śladu ekologicznego jest także ślad wodny. Sprawdźmy uszczelki w kranach, zakręcajmy wodę podczas mycia zębów, gotujmy w czajniku tyle wody, ile faktycznie potrzebujemy, na przykład do zalania herbaty. To nie tylko oszczędność naszych pieniędzy, ale także niemała ulga dla naszej planety. A czy zastanawialiście się, jaki wpływ na zasoby naszej planety ma to, co kupujemy i jak kupujemy? Istotne jest nie tylko to, co jemy. Warto sobie również odpowiedzieć na pytanie, ile z zakupionego jedzenia faktycznie zjadamy. Przeciętny Polak wyrzuca niemal 20 kg żywności miesięcznie. Czasem dużą różnicę można osiągnąć, planując posiłki i robiąc zakupy z listą. Jeśli możemy, kupujmy produkty luzem albo do toreb wielorazowych. Wiele jednorazowych przedmiotów, takich jak słomki, sztućce, a nawet maszynka do golenia czy waciki kosmetyczne, ma swoje wielorazowe odpowiedniki. Zamiast wyrzucać dobry, a już nieużywany przedmiot, sprzedaj go lub oddaj. Przed zakupem zastanów się i ty, czy możesz zdobyć produkt z drugiej ręki. Warto też wybierać lokalne produkty. Zastanów się, czy naprawdę potrzebujesz czegoś, co musi dojechać do ciebie przez pół świata. Czy udało Wam się już wprowadzić niektóre z tych zmian w Waszym codziennym życiu? Gorąco do tego zachęcamy. A może macie własne pomysły na to, jak oszczędzać zasoby naszej planety? Podzielcie się nimi w komentarzu. Do usłyszenia!
Myślę, że Światowy Dzień Ziemi to znakomita okazja, aby przypomnieć sobie, jak ważna jest edukacja w zakresie zmian klimatu. Dlatego też chciałabym Was gorąco zaprosić do dołączenia do grupy Zielony Hub na Facebooku, gdzie znajdziecie inspirujące treści, materiały edukacyjne oraz informacje o cyklicznych wykładach z ekspertami. Do zobaczenia!